Gniew chaosu. Z głębi szczeliny, gdzie ziemia nigdy nie była spokojna, wyłonił się on. Żywiołak chaosu, zrodzony z burzy, ognia i rozpaczy. Nie miał twarzy, tylko wirujący wir energii, który niszczył wszystko. Jego kroki rozrywały skały, a niebo nad nim płakało błyskawicami pondo. Wysłano mnie, wojownika z Zakonu Harmonii, by go powstrzymać. Nie sam, towarzyszyli mi mag runiczny, łucznik elficki i smok z południa. Wiedzieliśmy, że nie pokonamy go siłą, lecz równowagą. Każdy z nas niósł fragment starożytnego zaklęcia spokoju. Dotarliśmy do Doliny Rozdarcia, gdzie żywiołak już czekał. Jego ciało pulsowało kolorami, które nie powinny istnieć. Rzucił się na nas, a ziemia eksplodowała pod jego gniewem. Smok wzbił się w powietrze, zasłaniając słońce skrzydłami. Mag wypowiedział pierwszą runę. Czas zwolnił. Powietrze zgęstniało. Elf posłał strzałę z czystego światła, która wbiła się w rdzeń istoty. Ja ruszyłem z mieczem, który świecił spokojem, nie ogniem. Uderzyłem w centrum chaosu, a świat zadrżał. Żywiołak zawył, nie z bólu, lecz z niezrozumienia. Zaklęcie równowagi zaczęło go rozkładać na pierwiastki. Burza ucichła, ogień zgasł, a rozpacz zmieniła się w ciszę. Został tylko pył, który opadł na ziemię jak śnieg. Dolina Rozdarcia znów była spokojna, choć blizny pozostały. Zaklęcie zostało, ogień zgasł, a rozpacz zmieniła się w ciszę. Został tylko pył, który opadł na ziemię jak śnieg. Dolina Rozdarcia znów była spokojna, choć blizny pozostały. Zaklęcie zostało zapisane w kamieniu, a my wróciliśmy jako strażnicy. Żywiołak chaosu nie zginął, został przemieniony. Jego energia zasiliła źródła magii, które teraz chronią świat. A ja, wojownik harmonii,